Rzadko kupuję książki w dniu premiery. Powód jest bardzo prosty. W domu na półkach tych książek, których jeszcze nie przeczytałem, leży tyle, że nowe by tylko powiększyły stosik, który i tak już teraz się kurzy. Trochę inaczej było z Timem Weaverem i jego najnowszą książką Nie wiesz, kim jesteś. Muszę przyznać, że praktycznie od samego początku zakochałem się w historiach o Davidzie Rakerze. Nic więc dziwnego, że czekałem, kiedy pojawi się nowa książka. I właśnie dla niej zrobiłem wyjątek. Czy było warto zerwać z tradycją? Czy było warto zrobić ten wyjątek dla Nie wiesz, kim jesteś? Przekonajmy się razem. Zapraszam na kolejny odcinek Dawid Literalni.pl. Dla tych, którzy pierwszy raz spotykają się z Timem Weaverem, warto powiedzieć, że stworzył on specyficznego bohatera. Jest nim David Raker, który jest detektywem, ale detektywem, który zajmuje się specyficznym rodzajem spraw. Szuka on osób zaginionych, takich, które zaginęły przed wieloma latami, ale również takich, w których policja czy inni śledczy dawno już się poddali. Tym razem do Davida Rakera dzwoni klientka aż z Ameryki. Jest ona siostrą byłej gwiazdy filmowej filmów noir. Zaginęła prawie 9 miesięcy temu w bardzo niejasnych okolicznościach. Policja nie zbiera już nowych dowodów, tak naprawdę poddała się, mimo że cały czas przekonuje siostrę, że dalej prowadzi śledztwo. Nie udaje im się jednak zrobić kroku naprzód, odkryć tego, co stało się lub co mogło stać się z jej siostrą. Prosi więc o pomoc naszego bohatera. Prosi, aby ten sięgnął daleko w przeszłość, nie tylko do momentu, w którym zaginęła jej siostra, ale także wiele, wiele lat wstecz, aby prześledził jej historię, która może okazać się niezwykle istotna w tym, co stało się współcześnie. David niechętnie zgadza się pomóc kobiecie i tak odkrywa sekret, który sięga dziesiątki lat w przeszłość. Nie wiesz, kim jesteś to powrót do sprawdzonego schematu. Nie jest to jednak zaleta tej powieści, ponieważ miałem nieodparte wrażenie, że czytam jakąś z jego poprzednich książek. Jak w poprzedniej części na przykład Zniknęli na zawsze, tutaj również mamy tajemnicę, która Sięga wielu, wielu lat w przeszłość. Ponownie tym naszym głównym antagonistą jest stara osoba, która kiedyś zrobiła coś złego i nadal próbuje ukrywać swoją tajemnicę. Nawet pomagierowie tej złej osoby, tego antybohatera, zdają się być identyczni jak ci z Zniknęli na zawsze. Oni praktycznie niczym się nie różni. Ta powieść wydawało mi się, że ma identyczny schemat. Gdyby na tej książce usunąć nazwisko Tima Weavera, to myślę, że mógłby rościć sobie do niej prawa drogą sądową i mówić, że to jest plagiat, ewentualnie, że ktoś za bardzo inspirował się jego wcześniejszymi książkami, ponieważ wszystko było do siebie tak podobne. Zmieniła się tylko jedna bardzo ważna rzecz, taka, która mi się w tej książce, poprzedniej części, którą czytałem, więc Zniknęli na zawsze, podobała najbardziej. A więc bohaterowie. Nie chodzi mi tylko o samego Davida Rakera, który był naprawdę żywą, prawdziwą postacią. Z powodu swojej przyszłości wydawał się mroczny, ale jednocześnie do spraw, które prowadził, podchodził bardzo spokojnie, był bardzo pracowity, był bardzo żywy. Nie posiadał także umiejętności typowych dla superbohaterów. Nie był więc bardzo silny. Nie strzelał więc z broni niczym żołnierz gromu. On wygrywał swoje sprawy i pokonywał przeciwników sprytem, intelektem, a nie wielką siłą. Tak samo inni bohaterowie, których poznałem w poprzednich częściach, mieli swój własny charakter. Coś ich wyróżniało. Mieli jakąś historię. Natomiast w Nie wiem, kim jesteś, tych pobocznych bohaterów tak naprawdę nie ma, a jeśli są, to wydają się mało ciekawi. Natomiast sam Raker jest już pozbawiony tych swoich specyficznych cech. Miałem wrażenie, że tytuł książki Nie wiesz, kim jesteś odnosi się właśnie do głównego bohatera, że ten gdzieś zagubił swoją osobowość.
Zgubił samego siebie i próbuje się odnaleźć. Jeśli chodzi o postacie, to w tej części pojawiła się jedna rzecz, która irytowała mnie bardzo. Wyobraźcie sobie, że ktoś trzyma broń, mierzy do głównego bohatera, ma zaraz pociągnąć za spust i co? I nic, bo bohaterowie prowadzą ze sobą jakieś akademickie dysputy. Przypominało to wszystko jakiś melodramat, jakąś modę na sukces. Bo te rozmowy były niepotrzebne, niewiele wnosiły do całej akcji, mimo że wyjaśniały w pewnym sensie tajemnicę. Natomiast były po prostu jakby źle ulokowane. To, czego nie można zarzucić autorowi w przypadku Nie wiesz, kim jesteś i co było dobrze widoczne też w innych książkach, jest to, że Tim Weaver robi niesamowity research. Było widać na każdym etapie, że doskonale przygotował się do pisania tej książki. Ona kręci się głównie wokół historii kina, wokół filmów i aktorów. Mimo że część z nich jest fikcyjna, to trudno było mi połapać się w tym, co jest prawdziwe, a co nie. Podczas lektury musiałem sprawdzić, czy część z tych aktorów, reżyserów rzeczywiście istniała, czy są tylko wymysłem autora. I było to zdecydowanie fantastyczne. Autor nawet na samym końcu dziękuje niektórym osobom, a szczególnie jednej, która mówi, że wysłał do niej kilkanaście maili dotyczących obsługi taśmy 35 mm. I rzeczywiście jest o niej sporo w tej książce. I o ile początkowo to wydaje się fascynujące, jak już mówiłem, o tyle po pewnym czasie to sztucznie wydłuża całą powieść. Książka liczy ponad 500 stron. Natomiast cała tajemnica rozwiązuje się już w połowie książki. To, co się dzieje w kolejnej połowie, przypomina bardziej jakąś powieść sensacyjną albo melodramat. Nie jest już interesująca, ale zdecydowanie monotonna. Nawet wcześniej, gdy David Raker zbiera te poszlaki, układa kolejne elementy tej układanki, to mimo wszystko wydają się one jakieś takie niepotrzebne, nie wnoszące dużo do samej sprawy. Wydaje mi się, że niepotrzebnie przeciąga to książkę i odbiera jej uroku.
Mam poczucie, że Tim Weaver mnie zdradził. Innymi książkami obiecał mi wyśmienity kryminał. Natomiast otrzymałem co najwyżej średniaka. Natomiast tutaj wprost muszę powiedzieć, że to nie jest moje ostatnie spotkanie z tym autorem. Daję mu drugą szansę i myślę, że na to zasługuje. Ale nie polecę już w dniu premiery i nie kupię jego książki. Nadwyrężył moje zaufanie i następną powieścią będzie musiał je odbudować. W każdym razie, jeśli chcecie sięgnąć po jakieś książki Tima Weavera, to polecam bardziej zainteresować się jego poprzednimi utworami. Nie wiesz, kim jestem, nie wiesz, kim jesteś, najlepiej zostawić sobie na sam koniec. Jak już nie będziemy mieli co czytać, a czytać będziemy chcieli. Mówił dla Was Dawid, literalni.pl.